Cześć, witajcie, ja jestem Technic Cup, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak łączyć się z bazą danych MySQL, jak do niej dokładać rzeczy w stylu komendy insert into i jak z niej brać rzeczy w stylu select gwiazdka from. Do tego będzie nam potrzebne kilka rzeczy. Po pierwsze, sama baza danych. Ok, w taki sposób. Ja mam już coś zrobione. I będzie potrzebny nam XAMPP. I to są takie dwie rzeczy. Jak pobierzecie sobie XAMPPa, to tutaj będzie, klikniecie sobie admin i wtedy was przeniesie do tej strony, na której ja tutaj jestem. A więc tak, mam już stworzoną generalnie coś takiego pod bazą danych, co się nazywa test. I tu mamy informację o jakiś tam, robiłem platformę kiedyś z testami i ogólne informacje o teście tutaj są. I my sobie z tego będziemy brać dane i zaraz będziemy sobie je też insertować do tej bazy danych i wszystko będzie nam się wyświetlało w konsoli, tak jak tutaj na przykład. Ok, a więc jeszcze jedna sprawa, w opisie będzie do pobrania specjalna biblioteka, którą trzeba sobie dodać, bo inaczej wam to nie zadziała. No i jak już sobie to wszystko zrobicie, to teraz tak, zrobimy sobie oczywiście try catch exception e, print stack trace i class for name i tutaj sobie napiszemy, słuchajcie, com mysql jdbc driver. To jest taki specjalny coś, co musimy napisać i wtedy możemy sobie korzystać z połączenia z bazą danych. I teraz tak, będziemy tworzyli sobie to połączenie connection con równa się driver manager get connection i tutaj nawias. I teraz tak. Importujemy sobie connection, Java SQL i driver manager to samo. No i teraz tutaj trzeba podać odpowiednie argumenty. I jakie to będą argumenty? Więc teraz tak, najpierw JDBC piszemy dwukropek MySQL i to jest jakby standardowo na razie. Dalej piszemy nasz host, jaki mamy. Jeżeli hostujecie sobie to gdzieś na stronce, no to tu będzie inny, ale z tego względu, że ja mam to odpalone na XAMPPie, to tutaj podstawowy host to jest localhost. Port, jaki jest port? Port widzimy tutaj 3360, znaczy 06, 3306, slash i tutaj będzie nazwa bazy danych. Moja nazwa bazy danych to jest new podłoga learning I po przecinku piszemy sobie teraz hasło, jakie mamy. Domyślne hasło dla XAMPPa to jest root. Znaczy, sorry, to jest użytkownik root, a hasła nie ma domyślnie w XAMPPie. Ok, więc w taki sposób sobie tworzymy połączenie. Teraz stworzymy sobie coś takiego, co się nazywa statement. Statement stmt. Java SQL import. Oj. I teraz tak. Równa się connection create statement. I teraz dzięki temu statementowi będziemy mogli albo właśnie insertować rzeczy, albo sobie brać z bazy danych. Na początku pokażę, jak brać te rzeczy z bazy danych. Piszemy sobie result set. RS, w skrócie sobie nazwiemy to, importujemy Java SQL i to jest stmt execute query. I tutaj będzie komenda select gwiazdka from tests. Dlaczego select gwiazdka from test? Tutaj widzicie, ten MySQL nam trochę podpowiada. I tutaj jest napisane to, co, i tu jest pisane tak jakby taka pseudokomenda, która musiałaby zostać wykonana, żebyśmy widzieli to, co tutaj mamy. Czyli generalnie cały widok tego czegoś, select gwiazdka from test pokazuje nam to. Więc sobie użyjemy tego samego. Select gwiazdka from tests. Tutaj oni piszą coś takiego jeszcze, takie coś. Nie musicie tego pisać, to się pisze w takich przypadkach, jeżeli na przykład macie nazwaną bazę danych insert, no nie? Albo select. Jeżeli byście chcieli sobie nazwać bazę danych select, to chyba wtedy się pisze te takie cośki. No. Więc dalej mamy while'a rs next. I a może sobie jeszcze zrobimy coś takiego. System out print ln. I teraz tak, zobaczmy sobie, co tutaj mamy. ID, title, description, questions, lesson ID. Więc napiszmy sobie to tak na szybko. ID, title, o Boże, nie chciałem plusów. ID, title, description, questions, lesson ID. Przy czym te ostatnie rzeczy, czyli questions i lesson ID, są intami, więc jak będziemy sobie insertować rzeczy, to musimy pamiętać, że tam muszą być tylko i wyłącznie inty. Dalej, system, tutaj piszemy sobie też ln i jak pobierać sobie te rzeczy. Bierzemy sobie, robimy coś takiego jak rs i możemy użyć sobie rzeczy, takiego czegoś jak get string, jest tutaj tego dużo, ale ja sobie po prostu wezmę get object, To jest takie jakby ogólne takie stwierdzenie, ten get object. No i damy sobie takie oddzielenia. Tutaj spację może. No i pierwszy obiekt, tak, mamy ich 5, więc 2 plus 3, 4, no i ostatni piąty, 5. Ok. I jak już to mamy, to w sumie będzie koniec naszego while'a i możemy sobie pisać connection close. Więc teraz sobie wyeksportujmy to na nasz serwer i powinny się po prostu wyświetlić te rzeczy z tej bazy danych. Oj, coś tutaj jest nie tak. MySQL i napisałem, a powinno być MySQL. Jeszcze raz. Build. Ok, przeładujemy. I mamy ID, title, description, question, slash ID i widzicie, wypisało nam coś takiego. Teraz sobie sprawdźmy, czy te wyniki się zgadzają. No i jak widać, one się zgadzają. Więc teraz jak coś zinsertować do tej bazy danych? Też jest to bardzo proste. Generalnie można zrobić w jednej linii i my sobie tak też to zrobimy. Stmt, odnosimy się do tego statementa i execute update. I w tym update napiszemy insert into tests values i tutaj sobie napiszemy na przykład jakieś ID i tytuł, opis. No nie będę tego wypełniał, po prostu takie rzeczy wpiszę. Tak jak mówiłem, ostatnie dwie wartości muszą być intami, więc na przykład dajmy 1 i dajmy sobie 3 na przykład. Ok, więc teraz sobie to zbudujemy, eksportujemy, przeładowujemy serwer. Ok, i niby te wyniki są takie same, niby tu się nic nie wydarzyło, ale to dlatego, że nie wypisaliśmy czegoś dodatkowego do konsoli. Ale teraz zerknijmy sobie na bazę danych. Jeżeli ją otworzymy, to mamy jakieś ID, tytuł, opis, description. A więc widzicie, że to działa. Dodały nam się wartości, więc no właśnie w taki sposób można sobie te rzeczy robić do bazy danych. Ja to jeszcze sobie usunę. Delete from tests where ID. Ok. Usunę sobie po prostu tą linijkę, bo nie chcę sobie zaśmiecać. Ok, więc no, tak by to wyglądało. Jeżeli wam się spodobał filmik, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jeżeli macie jakiś problem z pluginem, to zapraszam na Discorda, link w opisie, tam często pomagamy. No i cały source code z tej serii będzie na Patreonie. Link, znaczy w opisie macie instrukcję, a na Discordzie macie wszystkie linki. A więc co, to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, no i cześć!